Siemaneczko, z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać kalendarz adwentowy LEGO z księżniczkami Disneya. Kochani, w dzisiejszym otwieraniu kalendarza również mamy bardzo silny kolab, a mianowicie księżniczki Disneya z LEGO. I kochani, tutaj niczego nie muszę tłumaczyć, czym jest LEGO, ani czym są księżniczki Disneya. Tutaj po prostu to wszystko mamy złączone. Więc słuchajcie, mamy niezłą eksplozję super brandów. W zeszłym roku otwieraliśmy kalendarz adwentowy LEGO i był to Harry Potter. W tamtym roku niestety księżniczek nie było, więc mega świetnie, że w tym roku LEGO postawiło na księżniczki Disneya, które oczywiście otworzymy. Z technicznych spraw, które zawsze Was interesują, kalendarz adwentowy zakupiłam w Smyku za 90 zł. Więc powiem Wam, że spoko cena, bo tak to się trzymała cena około 140 zł za kalendarz. Kochani, nie ma co zwlekać, zabieramy się za otwieranie. Ale zanim to koniecznie kliknijcie ikonkę suba, dzwoneczka oraz łapkę w górę, być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. A przede wszystkim te łapki oraz subiki pomogą mi w rozwoju mojego kanału i będę mogła dostarczać Wam jeszcze więcej lepszego kontentu, więc do dzieła i dzięki! Lecimy na dół! Kochani, kalendarz jest istnie magicznie świąteczny. Dosłownie jest mega przeuroczy i bajkowy. Te światełka po prostu robią robotę. Tutaj mamy zaprezentowane nasze księżniczki, które nam się trafią i mianowicie jest to Elsa, Mirabel, Vaiana, Tiana oraz Arielka. I tak, kochani, a propos Elsy, to spójrzcie, moje nowe paznokcie, które sami wybraliście w ankiecie na społeczności. To właśnie jest Frozen i mianowicie jest to Elsa oraz Olaf. Kochani, po prostu te paznokcie mi się mega podobają. Co? Paznokcie po prostu one są coraz piękniejsze i coraz bardziej mi się podobają. Przed chwilą było Disney Mountains i tak jak oglądaliście w poprzednim odcinku, bardzo mi się podobały i nie chciałam ich zmieniać, ale okazały się te jeszcze piękniejsze. Więc kochani, piszcie w komentarzu, co sądzicie o tych paznokciach. Bo jak dla mnie mega. I oczywiście mega wam dzięki, bo oczywiście to jest wasz wybór. I kochani, szybko obejrzymy sobie jeszcze dookoła kalendarz adwentowy. Mianowicie na samej górze mamy zaprezentowane figurki, które nam się trafią. Ale oczywiście nie skupiajmy się zbytnio na nich, żeby sobie nie spoilerować. Kochani, jeszcze chciałam pokazać na odwrocie, jak wygląda kalendarz, ale zauważyłam, że on za dużo pokazuje, a nie chcę nam spoilerować, więc zaczniemy po prostu już otwieranie. <gasps> I ja cię kręcę, mamy zamek Disneya! Spójrzcie tylko. Oj, żeby tak wszystko było widać. Niesamowite! Zamek Disneya w zimowej odsłonie, udekorowany świątecznymi lampeczkami. Na dole oczywiście mamy planszę, na której możemy układać nasze łupy. Jest to oczywiście śnieżna kraina i oprócz zwykłej planszy, na której możemy układać nasze łupy, to przypuszczam, że jest to również gra, ponieważ spójrzcie, mamy tutaj kolorowe lodowe kafelki, które prowadzą z jednego miejsca do drugiego i w kalendarzu również jest kolorowy bączek, którym kręcimy i wybieramy kolor, więc może to jest właśnie taka gierka. Wszystko się okaże w trakcie otwierania, więc kochani, zaczynamy. Okienko numer 1.
Ale bardzo łatwo otwiera się ten kalendarz, ja cię kręcę i chyba jest to Vaiana. I kochani, tak wygląda nasza rozłożona księżniczka w przeźroczystej folii. I uwaga, składamy. Wow, jest ona bardzo malutka i naprawdę bardzo ładna. I tutaj jest doniczka z kwiatem. Tak podejrzewam, że to kwiat. Mega ładna. Okej, ale czy się trzyma? No tak średnio stoi. Okej, dobra, stoi. Może to być po prostu kwestia tej wypukłej planszy. Okienko numer 2. Ojeju, taki delikatny, że już prawie mi się porwał. Tutaj mamy obrazek, czyli jest to palma, taka zwiana. I to jest ewidentnie kraina Vaiany. I myślę, żeby tutaj było bardziej przejrzyście, to weźmiemy stędzik. Trójeczka. Naprawdę bardzo przyjemnie otwiera się ten kalendarz. Jest taki delikatny, ale też konkretny. I kolejna piękna, słodziutka księżniczka. Jest ona o wiele drobniejsza niż zaprezentowana na obrazku. Jeju, ma tak przepiękną buźkę. Piękne, długie, czerwone włosy. Jedynie co, to bym zrobiła je troszeczkę większe te figurki. Ale okej. A, no i oczywiście nie powiedziałam, że to jest Arielka, ale zapewne to wiecie. I tutaj jest też jej kwiat. Czy wszystkie księżniczki mają kwiaty? Zapewne. Może. Nie wiem. Zobaczmy. Uuu, tu mamy większą saszetkę, większy element do złożenia. Wow, i będzie to zamek podwodny! Chyba dla Arielki. Ja cię kręcę, ale piękne kolory, takie bajkowe. Podwodne dosłownie jak dla syrenki. Takie pastelowe. Składamy. Jaki piękny podwodny zamek Arielki! Ja cię kręcę, mega świetnie, że te rzeczy do siebie pasują. I aplikujemy naszą Ariel. Ojej, ona ma tak duże włosy, że chyba się nie zmieści. A może z boku? Nie. Okej, udało się w taki sposób. Po prostu przesunęłam kwiatka. I spójrzcie, jakie to jest piękne. Jeju, bardzo urocze i bajkowe. Piąteczka! Wow, a to co to jest? Bardzo dziwne, bo wcześniej mieliśmy tak, księżniczkę dodatek, znowu księżniczkę i dodatek, a teraz mamy po prostu rzecz i totalnie nie wiem, co to jest i do której księżniczki będzie to pasowało, więc kochani, złóżmy. I jest to bączek do naszej gry. Spójrzcie. I przypuszczam, że w zależności jaki kolor nam się trafi, czyli teraz mamy zielony, to po prostu do tego kafelka należy się przesunąć. Wow, czy to jest świnka Vaiany? Jaki słodziak! Ja cię kręcę! I spójrzcie, mamy świnkę z Vaiany Pua, z kwiatkiem oczywiście oraz ma do tego cylinder. Możemy go odpiąć. Spójrzcie, spójrzcie, jaki słodziak. Ja cię kręcę. Co to jest? <gasps> Mamy tratwę Vaiany! Ja cię kręcę! Ile tutaj jest rzeczy Vaiany? I to tyle rzeczy pod rząd. No mega! Nieźle. I spójrzcie, tylko to ona się prezentuje. Taki bardziej katamaran. Okej, ósemeczka. O tutaj. Czy to coś z krainy lodu? Nie wiem, ale się dowiem. <gasps> Ja cię kręcę! To są skarby Ariel! Patrzcie, tutaj mamy widelec, diamenty. Jest to ogólnie wszystko w skrzyni. A to jest posąg mężczyzny, który miała w pokoju. I ojciec jej później go rozwalił. Tak jak dobrze pewnie pamiętacie, bo oglądaliście tę bajkę. 9. Ja cię kręcę, ja cię kręcę, ja cię kręcę, ja cię kręcę. Składamy, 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 składamy. Mamy Elzę! Ja cię kręcę! Patrzcie, jaki matching. Ja cię kręcę. Elza, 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 Elza. Mega. Jaki piękny ma warkocz. Jeju, ja po prostu byłam kiedyś oczarowana jej warkoczem i nawet na studniówkę miałam właśnie takiego warkocza. Ale już wam to mówiłam w którymś z odcinków. I tu oczywiście jest kwiat, ale tak by the way, zastanawiam się, czy te kwiaty nie mają jeszcze jednego zastosowania. Przykładowo, może można o tak aplikować te figurki, żeby na przykład można było nimi grać. Wiecie, żeby można było tak się poruszać. Ciekawe. W każdym razie, czy to jest do tego, czy nie, ma też takie i zastosowanie i można tak też z tego korzystać. Wow, jaka duża paczka! I to jest dodatek do naszej Elzy. Ja cię kręcę, mamy huśtawkę dla naszego bałwanka! I tak naprawdę może też tutaj huśtać się i Elza. Ja cię kręcę, patrzcie. Ale mega fajne rzeczy, naprawdę mega. Bardzo kreatywne i bardzo ładne i tematyczne, super. Składamy. Ja cię kręcę, mamy wejście do zamku Elzy. Mega, ale super, naprawdę bardzo fajną krainę można stworzyć tak naprawdę dla każdej księżniczki. Mega świetny kalendarz. Jej, jak to pięknie wygląda. Ja cię kręcę. Czyli jeszcze brakuje nam Tiany oraz Mirabel. Otwieramy. Kolejny dodatek, ja cię kręcę. Tutaj nie ma co składać tak naprawdę. Ja cię kręcę. Od razu wyciągamy naszego Svena. Ojeju, jaki słodziak. Te figurki naprawdę są przesłodkie, a zwierzątka to już totalnie rozwalają system. Mega. Okej, 13. <gasps> Ile Elza ma dodatków, jeju? Ja cię kręcę i to są sanie Elzy! Ja cię kręcę! A może bardziej Svena, sanie? Ale w każdym razie Elzę możemy tutaj zaaplikować. Ja cię kręcę. Dobra, w takim razie Elza schodzi z naszej huśtawki i aplikujemy ją na sanie. Ale mega, jakie to jest piękne, naprawdę te rzeczy są piękne. I nie dziwcie się, że tak często to powtarzam, ale ten kalendarz naprawdę mi się podoba. Wow, i mamy kominek Tiany. Oczywiście ciacho, gorąca czekolada i mamy żabę. Więc słuchajcie, na pewno musi to być kominek Tiany. I mamy kolejną księżniczkę. I tego to prezentuje się nasza piękna Tiana. Jej, jaka urocza i piękny koczek. Tu jest coś dużego. Wow, jaki piękny pałac! Ale jak myślicie, której to księżniczki? Nie no, ewidentnie to musi być Tiany, ponieważ tutaj jest jej korona. Razy dwa. 17. Uuu, tu totalnie nie wiem, co to jest. Może to jest choinka? Wow, jaka piękna choinka! Mega fajna. Kolejny ogromny budynek. I czy to będzie budynek Mirabel? Bo jest tak kolorowo. <gasps> Jaki piękny budynek! Mega kolorowy i mega dużo kwiatów. I ja cię kręcę, to jest ewidentnie dom Mirabel. Mega. I ja cię kręcę. Wow, i jest to wieniec adwentowy. To znaczy ma jedną świeczkę, no ale dajmy na to, że o to w tym chodzi. Okej, 20. Tak.
Mamy kolejną księżniczkę. Mirabel! Jaka ona jest piękna! Ona dosłownie wygląda jeden do jednego jak wyciągnięta z bajki. Mega śliczna. Jeju. Postawię ją na tego kwiata. Okej. Czy to jest piec? To wygląda jak taki piec. Okej, piszcie w komentarzu, co to jest. Ale duże klocki. To musi być coś ewidentnie dużego. Wow! I mamy bramę do domu Mirabel. Bynajmniej tak uważam. Ale tutaj mamy haczyki i musimy to z czymś połączyć. Podejrzewam, że to może z tym się łączy. Okej, natomiast to jakoś mi nie pasuje. To tak. Albo, kochani, zamek robimy. I prawdopodobnie taki jak po lewej, to możemy mieć zaraz i po prawej. Dobra, otwieramy kolejne okienka. Ewidentnie będzie to samo. I spójrzcie, ewidentnie mamy tą samą wieżę i łączymy to. Ja cię kręcę, ale mega super. Wow. I kochani, mamy Wigilię, czyli 24 okienko. Okej, ono jest najbardziej schowane. Ciekawe, co w nim się znajduje. Wow, mamy ogromny zamek! I tak naprawdę górę chyba od zamku. Ja wiem, może to jest zamek główny Disneya. Ej, <gasps> patrzcie, i tutaj każda księżniczka tak naprawdę może stać. Tak. I kochani, montujemy. I spójrzcie, przepiękny zamek Disneya. Ja cię kręcę, każda księżniczka ma swój mini zamek. A tutaj mamy ogromny zamek Disneya. Mega piękne. Ja cię kręcę i mega wyjątkowe. Kochani, otworzyliśmy wszystkie 24 okienka, więc pora przenieść nasze księżniczki do krainy Disneya. Kochani, tak oto prezentuje się nasza przepiękna Disneyowa kraina z księżniczkami Disneya. Naprawdę mega świetnie to wszystko wygląda. Księżniczki są naprawdę śliczne i urocze. Każda z nich ma zamek oraz dodatki. I oprócz tego mamy ogromny zamek Disneya. Naprawdę jest to coś kosmicznego. I jeszcze, jakby tego było mało, to mamy z tego wszystkiego grę stworzoną. Więc powiem wam, że mega kalendarz. Kochani, tak oto prezentują się nasze łupy. Ja jestem z nich mega zadowolona. Każde okienko było mega kreatywne, bardzo ładne, ponieważ oprócz tego, że księżniczki były bardzo ładne, to również dodatki, zamki, było to wszystko tak kreatywne i tak pięknie stworzone, że nie mam słów. Naprawdę, jeden z lepszych kalendarzy. Oprócz figurek, oprócz mega świetnych rzeczy, łupów w środku w okienku, to dodatkowo z tego wszystkiego mamy grę. I to taką, którą sami możemy sobie wymyślić, ponieważ nie widzę za bardzo tutaj instrukcji. Mamy kolorowego bączka i idziemy kolorową ścieżką, a nasze pionki to są księżniczki, więc kochani, naprawdę to jest wszystko mega świetnie dorobione. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, która księżniczka z dzisiejszego odcinka jest waszą ulubioną, bo moją jest to oczywiście Elsa. Tym samym bardzo dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Będzie mi bardzo miło, jeżeli polajkujecie, skomentujecie, dacie suba, udostępnicie filmik znajomym, żeby hulał po internecie. To bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału. Koniecznie zajrzyjcie na Instagrama, tam się bardzo dużo dzieje. Dobijamy do 10 tysięcy, więc koniecznie mnie zaobserwujcie. I oczywiście nie zapominajcie o poniedziałkowym quizie, który wpada w każdy poniedziałek i jest dostępny przez 24 godziny na Instastory. Więc kochani, do zobaczenia na Instagramie oraz w kolejnym odcinku. Piąteczka!